Sławomir Kopeć, doradca klienta Stampol Opole Lubelskie. Zapraszam dzisiaj na komunikat jagodowy dla producentów truskawek. 3 kwietnia 2020 roku, piątek. Dzisiaj komunikat, jak w zapowiedzi, komunikat dla plantatorów truskawek. Proszę Państwa, parę słów na początku, co dzisiaj w komunikacie. Przede wszystkim parę słów o uszkodzeniach mrozowych, bo tu na Lubelszczyźnie mamy takie uszkodzenia. O tym, jak możemy delikatnie już zacząć iść w kierunku takiej delikatnej stymulacji, jeżeli chodzi o odbudowanie tych uszkodzeń. Parę słów również będzie o tym, jak ewentualnie możemy tutaj zabezpieczyć te rośliny przed jutrzejszymi spadkami temperatur, bo na weekend te temperatury znowu mają spaść. No i przede wszystkim również kwestia dotycząca zabiegów fitosanitarnych, a także mały bonus, jak efektywniej wykorzystać wodę. Ale to dla tych najbardziej takich cierpliwych. Proszę Państwa, ja też na początku chciałbym zwrócić jedną uwagę, jeżeli chodzi w ogóle o komunikaty jagodowe. Zwracajmy też uwagę, z jakiego miejsca są te komunikaty podawane. Jesteśmy na Lubelszczyźnie i tutaj mamy wartości gleby znacznie lepsze niż w wielu rejonach Polski i przede wszystkim to też jest jeden z ważnych czynników, dlatego że <clears throat> i wegetacja u nas troszeczkę szybciej rozpoczyna się. W okresie letnim mamy wyższe temperatury, ale i zimą mamy też, te spadki są większe niż w innych rejonach Polski. Jesteśmy na Wyżynie Lubelskiej, a więc są i górki, są i dołki. Są dołki, są również miejsca, tak zwane zastoiska mrozowe. Mamy znacznie bogatsze <clears throat> gleby, jeżeli chodzi o materię organiczną. I <clears throat> dlatego też jest taka sytuacja, że my często nie uwzględniamy właśnie w nawożeniu tej materii organicznej, bo jej nie badamy. Zachęcam do badań gleby, my je robimy przez cały rok i przede wszystkim właśnie dzięki materii organicznej, dzięki informacji także o azocie wiemy, na jakim poziomie mamy dawkować ten azot, bo często go później podajemy w dużych ilościach. Często właśnie susza sprzyja temu, że te składniki nie są pobierane w tym momencie, kiedy roślina go potrzebuje, tych składników potrzebuje. Te rośliny nam się rozhartowują, a później, tak jak było to w tym roku na wielu plantacjach tu na Lubelszczyźnie, zdjęcia, które Państwo przysyłali koniec stycznia, początek lutego, kwiatostany, które się rozluźniały i niestety były przemarznięte. Teraz, jeżeli chodzi o uszkodzenia na Lubelszczyźnie, one są mniejsze, większe. Na pewno roślina będzie potrzebowała dobrej stymulacji, również systemu korzeniowego, dlatego że tutaj spadki były miejscami do minus 14. Są informacje od rolników, że na plantacjach na zbiór przyspieszony, gdzie tylko była jedna włóknina, na przykład 23, no niestety okazało się, że uszkodzenia są i to są bardzo poważne uszkodzenia w kwiatostanach. Także tutaj również w gruncie są te uszkodzenia i na to też musimy zwrócić uwagę, żeby jakoś tak powoli wyprowadzić tą truskawkę, wyprowadzać z tego stresu.
Teraz pokażę mniej więcej, jak mniej więcej to wygląda tutaj na tej truskawce. Zobaczymy, jak to wygląda tu. Nie wiem, czy mi się to tak uda to zrobić, ale przede wszystkim, proszę Państwa, widzimy, że już jest niezbyt wesoło, ale szukamy teraz dalej u nasady korony, ale jest, już nie musimy ciąć dalej. Widzimy tutaj w tym miejscu jest uszkodzenie i takich uszkodzeń jest bardzo dużo tutaj na Lubelszczyźnie w tym momencie, dlatego te rośliny wymagają właśnie no, po prostu stymulacji, wyprowadzenia roślin z tego stresu. O, już teraz będzie to chyba lepiej widać. A więc tutaj przy samym szczycie korony mamy takie rudawo-brązowawe przebarwienia. One są czasami większe, czasami mniejsze i to jest oznaka, że mamy uszkodzenia mrozowe. Zapowiedzi. Dzisiaj mamy piątek i jest spodziewane znowu ochłodzenie, spadki temperatur. W związku z tym na <clears throat> najlepsze efekty, by chronić rośliny przed spadkami temperatur, będą wtedy, kiedy wykonamy ten zabieg właśnie najpóźniej kilkanaście godzin przed spadkami temperatur, bo już dzisiaj przenieśliśmy się właśnie tak naprawdę do pomieszczenia, by nagrywać ten materiał, bo jest wietrznie, zimno i rośliny również w tym momencie, metabolizm roślin będzie również spadał, dostępność takich składników, które mogą zagęścić soki komórkowe na kilka godzin przed spadkiem temperatur będzie mało skuteczny, więc najlepsze efekty będą takie, jeżeli sięgniemy po te produkty dzisiaj w piątek lub ewentualnie w sobotę wcześnie rano, w tych godzinach rannych, tak by te składniki dotarły i były rzeczywiście skuteczne. Jakie są to produkty? Przede wszystkim produkty krzemowe. Produkty krzemowe, które mają działanie żelujące. Tutaj możemy wymienić chociażby ASX krzem, który możemy dodatkowo połączyć z ASX tytanem. To też jest dobre połączenie, tym samym dostarczamy już również poza tytanem również boru, którego w naszych glebach praktycznie nie ma. Z krzemów może być to Insol krzem, krzemian. To też są produkty wszystko występujące w formie płynnej, w formie ortokrzemu, czyli dobrej dostępności. Poza samym tylko dostarczeniem tego krzemu do zagęszczenia soków komórkowych, tworzą one także taką tarczę przed presją ze strony szkodników, które wysysają czy też wgryzają się w liście.
I to jest bardzo również istotne, by już w tym momencie połączyć tak naprawdę przyjemne z pożytecznym, bo chronimy plantację przed spadkami temperatur, ale i przed szkodnikami, szczególnie przędziorkami, które pewnie za chwilę po ociepleniu, ustabilizowaniu się samice wyjdą, by składać jaja. No i to na pewno będzie je też zniechęcało do obecności właśnie na plantacjach truskawek. Jeżeli chodzi również o inne produkty, to oczywiście cynk, to oczywiście Asashi, to chyba są produkty, o których nie trzeba tutaj tak naprawdę zbyt wiele miejsca poświęcać, ale to są także produkty potasowe. Przy czym pamiętajmy tylko o jednej bardzo ważnej rzeczy, że może się zdarzyć tak, że będą sytuacje takie, że w wielu gospodarstwach sadowniczych są także uprawy jagodowe i wtedy rolnicy sięgają również po, bo taka jest rekomendacja w uprawach sadowniczych, po saletry potasowe i robią je w formie oprysku. To w uprawach sadowniczych ma jak najbardziej jest uzasadnione. W uprawach jagodowych, szczególnie tam, gdzie już pojawiła się część zielona, pojawiły się liście, w przypadku truskawek one już są, jest to w mojej ocenie niewskazane, dlatego że uszkadzamy tak naprawdę, czy też osłabiamy tą roślinę po raz kolejny, tym razem poprzez nasze działanie, może nieświadome, dlatego należy wybierać inne formy potasu niż właśnie ta, powiedzmy, saletra potasowa. Jeżeli chodzi o produkty, możemy także sięgać po produkty, których jest tak naprawdę sporo na rynku. Tutaj takim fajnym też produktem jest produkt Hillgren Kuma, produkt zawierający przede wszystkim w swoim składzie azot, fosfor, potas, aminokwasy, ale i również algi. Przy czym pamiętajmy, że wszystkie produkty zawierające aminokwasy w tym momencie powinniśmy zmniejszyć o 1/3 według zaleceń i dawek producentów. Tak by też nie pobudzać tych roślin, bo mamy jeszcze przed sobą święta wielkanocne i to też są okresy pełni księżyca. Tak by się nie stało, że znowu będzie za jakiś czas być może powtórka spadków tych temperatur, więc róbmy to powoli, ale w mniejszych dawkach. Może częściej, ale właśnie w mniejszych dawkach. No tutaj mamy też algi Ascophyllum nodosum, więc nikomu tak naprawdę nie trzeba przedstawiać, jaką rolę tutaj odgrywają same algi. Natomiast jeżeli chodzi o inne produkty, to mamy również tutaj produkty takie jak chociażby bardzo podobne produkty jak Bombardier, jak Maral, którym możemy również chociażby podać roślinom, a mamy również tutaj cynk zawarty, także w tym momencie możemy sięgać właśnie po takie sprawdzone produkty. Proszę Państwa, oczywiście truskawka ma uszkodzenia także w systemie korzeniowym i dlatego też fosfor jest słabo teraz pobierany i dostępny, bo są temperatury niskie.
W związku z tym ja bym rekomendował produkt, jaki służy przede wszystkim dostarczenia cennych składników roślinom w formie takiego nawozu dolistnego, jakim jest TurboRoot. Dlatego, że TurboRoot zawiera w swoim składzie kwasy humusowe, fulwowe, zawiera również aminokwasy, zawiera azot, fosfor, potas i mikroelementy, w tym również żelazo, które występuje w formie czerwonego żelaza. To jest forma szczególnie polecana również na gleby, ten produkt na gleby świeżo wapnowane albo na gleby z wyższymi odczynami, dlatego że jeżeli nie badamy gleby, to często zakładamy plantację, sypiemy wapno, a później się okazuje, że są to wartości powyżej 6,5 i żelazo jest słabo dostępne. Tradycyjne produkty są mało skuteczne w tym przypadku. W tej formie tutaj występuje żelazo w formie czerwonego żelaza, czyli w formie EDDH, a nie EDTA. I to jest różnica, dlatego że EDTA działają do 6,5, a forma EDDHA działa od 6,5 do 10. I to jest jedyny produkt, który też jeden z tych produktów nielicznych, który zawiera właśnie czerwone żelazo i może być stosowany doglebowo, może być podany także przez fergetację. I ostatnia rzecz, proszę Państwa, działania i zabiegi fitosanitarne. Wiele telefonów o miedź, o siarkę. Wielu rolników mówi, że boimy się stosować w późniejszym okresie, bo mogą wystąpić uszkodzenia. No ale tak naprawdę mamy wiele produktów, które są rekomendowane, czy też wpisane w programie ochrony roślin na późniejszy okres, nawet kwitnienia. Jeżeli je stosujemy zgodnie z etykietą, nie powinniśmy się niczego obawiać. Dla tych, którzy naprawdę obawiają się stosowania miedzi w późniejszym okresie, produkt, jak chyba już bardzo znany, fosfiron miedziowy. Fosfiron, który przede wszystkim działa na dwóch etapach. Dostarcza cennych składników azotu, fosforu i właśnie miedzi, ale przede wszystkim fosforu też na odbudowę systemu korzeniowego, a także ma działanie takie działanie przede wszystkim fungicystyczne. Połączenie miedzi z fosforem daje przede wszystkim taki sygnał, że roślina odbiera ten jakby stymulowany zabieg jako atak ze strony patogena, wytwarza znacznie więcej przeciwciał, wzmacnia ściany komórkowe i w ten sposób chronimy roślinę przed rzeczywistym zagrożeniem w postaci na przykład pojawienia się chorób bakteryjnych czy o charakterze grzybobójczym. Po 5-6 dniach możemy zastosować drugi produkt z tej gamy produktów fosfironów, fosfiron magnezowy, gdzie dostarczamy i fosforu, i magnezu, czyli cennych składników wpływających właśnie na rozwój systemu korzeniowego. Przy fosfironie miedziowym pamiętajmy tylko o tym, że gdybyśmy wybierali produkty humusowe, zachowajmy 4-5 dniowe odstępy, tak by się nie stało, że humusy zwiążą nam miedź i ta miedź będzie nieskuteczna. Dlatego to też takie bardziej praktyczne, jeżeli chodzi o stosowanie tego typu produktów. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o ostatnią część komunikatu, Mamy suszę i na pewno będziemy musieli bardziej racjonalnie gospodarować wodą, którą wykorzystujemy do zasilania naszych plantacji. I tutaj taka propozycja, która w ubiegłym roku już, o której też mówiłem, produkt firmy ICL H2Flo, materiał, który nagrywaliśmy w poniedziałek w późnych godzinach wieczornych na tym razem plantacji malin, na plantacji malin, które zakładane były na agrotkaninach i agrowłókninach. Jak wiemy wszyscy, wielu rolników też mówi o tym właśnie, że w pierwszym kontakcie przy agrotkaninach czy agrowłókninach i uruchomieniu nawodnienia jest problem z tym, że woda spływa. I ten produkt właśnie zastosowaliśmy w poniedziałek na takiej nowej plantacji. W pierwszym podejściu było to próba przy 150 ml na 1000 litrów wody. No było to mało skuteczne, ponieważ właśnie przy pierwszym uruchomieniu ta dawka musi być na poziomie od 250 do 300 ml na 1000 litrów wody. W związku z tym podnieśliśmy to do 150 kolejnych, czyli 300 ml. No i tutaj efekty były już widoczne bardzo, bardzo mocno. Co jest ważne, to jest produkt, który także zmniejsza napięcie powierzchniowe w glebie. Dzięki temu ta gleba, dzięki temu możemy bardziej ekonomicznie właśnie wykorzystywać tą wodę. Zmniejszyć zużycie wody o 25 przynajmniej procent. Dzięki temu, że przede wszystkim działa ten produkt wertykalnie i horyzontalnie, a więc działa i pionowo, i poziomo, a więc w tym momencie tak naprawdę możemy znacznie więcej tej wody zaoszczędzić, więcej w materiale filmowym.
Trzy bary było niby.
Teraz widać dokładnie. Już nie spływa, tylko przesiąka.
Przesiąka.
O.